Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Kris i dzisiaj pokażę wam zmiany, jakie zaszły w hodowli. Pierwsza zmiana jest już w miejscu, w którym jestem. Po pierwsze, kochinek, dwa kochinki star, sta, stare zostały przeniesione do niosek wraz z starym y, kogutem Silką. Oraz młode y, kurczaczki, y, w których były tylko kuchin, kuchinki, kochinki i silki, zostały przeniesione do starszych, czyli do tego miejsca, gdzie aktualnie jest. Tak więc tutaj są takie zmiany, że starsze araukany wraz z no, zwykłymi kurkami i prawdopodobnie kogucikami zostały przeniesione do niosek. Teraz są tu młodsze, no i takie starsze. Zwykłe kurki i też araukany pomieszane trochę z czubatkami. Czubatki też są aktualnie u niosek. Są one tu pomieszane, więc można jakoś odróżnić je od siebie, ale są pomieszane, bo tutaj jest siatka, w środku pomiędzy drzwiczkami było przejście, jest zablokowane, ale w środku jest, są otwarte drzwi do siebie i mogą do siebie wchodzić. Tak więc to, by, to jest na tyle w tym miejscu. Najwięcej zmian zaszło u króliczków. Pierwszą zmianą jest to, że jest nowy nabytek, jakim jest samczyk belgijski. Będzie dosyć duży, bo to są dosyć duże rasy królików. No, taki bardziej kształtem przypomina zajączka. A to jest królik. Tutaj mamy samiczki. Yy, najmłodsze. Póki co. Niestety biało-czarna, ta o. Zaczęły jej rosnąć ząbki za bardzo. Trzeba je podcinać. No i nie mogła jeść przez jakiś czas, dopóki nie zaczęliśmy podcinać. Temu białemu króliczkowi coś stało się z oczkiem. Nie wiem co, ale później się to określi. Ma takie oczko zaklejone. Drugie ma takie same jak ma ten. Tutaj mamy starsze samice, z którymi była plamka, ale teraz już nie ma i jest ich osiem.
No i to na tyle od tych. A tutaj mamy tak. Tutaj są rozdzielone samce. Tu mamy białego i czarnego samca. A tu też biało-czarny i biały. Yy. No i niestety najsłabszy jest ten czarny. To smutne dosyć, bo nie powinien być taki słaby. Bardzo bity był też, dlatego są oddzielone od siebie. Tutaj mamy plamkę, która mam nadzieję jest zakocona, bo były podejście pod zakocenie. I było to yy, z tubusiem. A tutaj mamy już drugą pewną, że jest zakocona Lulu, też z tubusiem. Dopuszczana. Więc tutaj mamy tubusia. Piękny samczyk. A tu najmłodsze samce. W klatce po kurczaczkach. No i, i starszych kurkach. Bardzo ciekawski samczyk. No. Tak więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz miły komentarz. Pa!